Teraz spróbujemy się dogadać z panem Stanisławem W. Chodź za mną. Dzień dobry panu.
A dzień dobry.
Jak pan ma na imię?
Pan Żulik z Wrocławia.
I co pan teraz robi?
A bardzo sobie stoję i nic nie piłem.
Na pewno?
Ale jestem pewien. Nic, a nic. Nic. A coś się stało?
Bo pan jest podejrzany o zgaszenie światła na korytarzu.
A to nie moja sprawka, taki żulik tam jest. On bardzo lubi pić i jest taki trzeźwy z trzy duchy. On nic, tylko lubi światem się bawić. Zapalę i gasi. Tragedia. Mówię wam.
Ale było zgaszone.
No on zapalił i zgasił z powrotem. I tak w kółko się bawi.
A by pan powiedział, kto to naprawdę jest za skrzynkę koniaka?
A za skrzynkę? Nie, za skrzynkę, nie, za skrzynkę czy nie. Za skrzynkę to mi starczy na dzień, może dwa.
A za ile?
Nie wiem.
A ile?
No pomyślij. A dobra, nie będzie skrzynka koniec.
Kilka koniaków?
Za.
Dobra, to dziękuję panu.
Do widzenia.
Do widzenia.
Jeszcze pan
Hej.
Moja warszawskie pół litra.
Teraz spróbujemy się dogadać z panem Stanisławem W. Przez ukrytą kamerę. Dzień dobry.
Dzień dobry. Że pan moje pół litra? Jest na swoim rodzaju. Tylko że pisze 2 litry, a nie wiem, się chyba na opakowanie pomylili. Ja nic nie wiem. A co pan chce? Nic, ja nic nie ukradłem, zresztą mówię, nic, ja nic nie ruszałem.
Na pewno?
A też temu coś teraz robię, temu czemuś.
A pan kim jest?
A ja to kurwa pijak jestem. Już coś kurwa spod tajni.
To pan zgasił światło?
A jak kurwa, a kto jest? To on się pytał, jeden, tak? Ja go znam. Też go znam, a czemu?